Czasoprzestrzeń Minkowskiego nie opisuje prawdziwego kształtu rzeczywistości. I dokładnie jak w tytule. Obserwując otaczający nas świat, mamy wrażenie, że żyjemy w czasoprzestrzeni opisywanej modelem Minkowskiego. Ale patrząc w niebo, mamy wrażenie, że słońce przesuwa się po niebie. Oba stwierdzenia są fałszywe, ponieważ obserwacje dają nam nieprawdziwy obraz rzeczywistości. Tak ruchy słońca na niebie, jak i ruchy otaczających nas ciał wyglądają po prostu inaczej, niż ma to miejsce faktycznie. Według mojego modelu, który mam nadzieję wkrótce stanie się i waszym, rzeczywistość jest czterowymiarowa i euklidesowa, czyli taka jak ta, którą widzimy na co dzień, tylko ma o jeden wymiar więcej. W tej czterowymiarowej przestrzeni istnieją ciała, które faktycznie są falami. W przypadku ruchów jednostajnych i prostoliniowych, i tymi ruchami zajmę się w tej prezentacji, te ciała fale poruszają się po torach prostoliniowych z absolutną prędkością równą jedności. Ruch wzdłuż swoich trajektorii ciała interpretują jako upływ czasu, a długość przebytej trajektorii jest miarą czasu, jaki upływa w układzie danego ciała. Trajektorie w E4 ciała interpretują jako osie czasów swoich układów współrzędnych. Tak więc trajektorie ciał fal będą oznaczane literami T, T1 i tak dalej, i tak dalej. Ciała te wysyłają i odbierają oddziaływania w trzech kierunkach prostopadłych do ich trajektorii w czterowymiarowej przestrzeni euklidesowej. Ponieważ ciała komunikują się wyłącznie za pomocą oddziaływań, więc mogą obserwować się jedynie wzdłuż kierunków W4, w które ciała obserwowane wysyłają oddziaływania. Kierunki te są prostopadłe do trajektorii ciała obserwowanego, więc są różne dla różnych obserwowanych ciał. I niech teraz jedno ciało, nazwijmy je T, obserwuje dwa inne ciała, T1 i T2, poruszające się po różnych trajektoriach. Obserwując ruchy ciał wzdłuż kierunków rozchodzenia się oddziaływań, obserwator mierzy odległość od pierwszego ciała jako x1. Mierzy ją według kierunku, w którym ciało T1 wysyła oddziaływania. I odległość od drugiego ciała jako x2 według kierunku, w którym ciało T2 wysyła oddziaływania. Tak więc obserwator mierzy odległości od różnych ciał wzdłuż różnych kierunków w E4, ale w przestrzeni nie ma żadnych innych punktów odniesienia niż te ciała fale, które obserwator obserwuje, więc obserwator nie wie, że te kierunki mogą być różne.
I w modelu euklidesowym jest to opis prawdziwego procesu obserwacji. Jednak my widzimy ten proces inaczej. Żyjemy w świecie, gdzie stosuje się do opisu rzeczywistości trzy wymiary przestrzenne wzajemnie prostopadłe. Od pewnego czasu wiemy już, że czas jest czwartym wymiarem, więc też automatycznie i bez żadnego dowodu przyjęto, że wymiar czasu jest prostopadły do trzech pozostałych wymiarów. No więc obserwator, aby przedstawić tę obserwację w takim układzie współrzędnych, jaki zna, rysuje pionową oś czasu i poziomą oś przestrzenną i na takim wykresie odkłada dwie odległości x1 i x2. A ponieważ nie jest w stanie określić, że tak naprawdę w czterowymiarowej przestrzeni euklidesowej te kierunki są różne, więc wykreśla obie odległości wzdłuż tego samego swojego kierunku przestrzennego. I tak powstaje czasoprzestrzeń Minkowskiego. A jak objawia się fakt, że tak naprawdę kierunki x1 i x2 są różne? Objawia się występowaniem efektów relatywistycznych. Zauważcie, że w proponowanej tu przestrzeni euklidesowej opis efektów relatywistycznych jest banalnie prosty i uczeń szkoły średniej, czy nawet ostatnich klas szkoły podstawowej nie powinien mieć z tym problemu. Weźmy na przykład obserwację ciała T1 przez obserwatora T. Widać, że skrócenie czasu i ograniczenie prędkości ciał do wartości 1, tu prędkości światła, wynika natychmiast z prostych zależności trygonometrycznych dla trójkąta prostokątnego utworzonego przez trajektorię obserwatora i ciała obserwowanego oraz kierunek prostopadły do trajektorii ciała obserwowanego, wzdłuż którego mierzymy odległość od tego ciała. Co tu jest trudnego? Tymczasem opis tych samych zjawisk w czasoprzestrzeni Minkowskiego wymaga notacji kowariantnej, zasady zachowania interwału czasoprzestrzennego, transformacji Lorentza i długich studiów, po których już wszystko wiesz, ale nic nie rozumiesz. Na rysunku pokazującym tę samą obserwację dwóch ciał w czasoprzestrzeni Minkowskiego widać, że osie czasów układów w ruchu muszą być w innej skali niż oś obserwatora. Zmianę skali osi czasów układów w ruchu określają hiperbole widoczne na rysunku. Tymczasem naprawdę wymiary w prawdziwej przestrzeni euklidesowej się nie zmieniają.
Po prostu obserwujemy trajektorię różnych ciał wzdłuż różnych kierunków w przestrzeni euklidesowej i stąd wrażenie zmiany skali czasów. Tak więc czasoprzestrzeń Minkowskiego opisuje rzeczywistość taką, jak ją widzimy. Natomiast model przestrzeni euklidesowej opisuje rzeczywistość taką, jaką jest naprawdę. Wniosek? Czasoprzestrzeń Minkowskiego nie pokazuje prawdziwego obrazu rzeczywistości. Oczywiście po tak banalnej prezentacji może się zrodzić sporo wątpliwości. Odpowiedzi znajdziecie w innych moich prezentacjach na kanale YouTube czy w artykułach na portalach ResearchGate, net, Queos.com i na mojej stronie euclideanreality.com. Będą też pojawiały się nowe prezentacje. Jeśli Was to interesuje, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę.